Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Kolejny update dungeonów, bo na początku sezonu przebiega to dosyć szybko. Otworzyły mi się Gobliny 2, więc oczywiście trzeba się tam niezwłocznie przenieść i też jakby starać się tutaj osiągnąć jak najwyższy poziom w tych goblinach. No więc tak to wygląda moja drużyna. Poziom taki mniej więcej od 70. Tutaj jeśli chodzi o mojego tanka Fathom Down, jeszcze nie mogę go wbić na czwartą gwiazdkę, do 80 Sacredii, gdzieś tak właśnie w tym zakresie. Chciałem tutaj wykorzystać oczywiście Sacredię ze względu na jej fenomenalną aurę. Ma 45% ataku właśnie w dungeonach. No i właśnie tutaj powstała taka drużynka, znowu by wykorzystać rzeczywiście tych czempionów, których wykorzystuję już wcześniej. No i trzy tutaj kuleczki zdobyte, te trzy gwiazdki, więc najwyższy poziom, choć właśnie bohaterowie jeszcze na tym najwyższym poziomie nie są. No i tak jak mówię, wyświetlmy ich po kolei. Sacredia, właśnie tutaj świetna aura i też AoE ataki. I Sacredię i Whisk wykorzystuję też na Vortexie, więc mogłem ich sobie tutaj skorzystać. No i to w połączeniu właśnie z moimi nowymi czempionami, jak widzicie poziom 73. Tu jeszcze no, też sprzęt różny, runy nawet nie upgrade'owane, ale wszystko powoli do przodu będzie się posuwać. Jest Fisa, no i sam wspomniany Fathom Down tylko na 3 gwiazdkach, więc on jeszcze tutaj postaram się Tempest Domain wkrótce odwiedzić i go troszeczkę podciągnąć. Tu jak widzicie, on mimo że jest tankiem, nie ma absolutnie statystyk defensywnych, a jak mogę, zresztą to dotyczy każdego z pozostałych uczestników tej drużyny, tylko te ofensywne statystyki staram im się właśnie tutaj budować. Sam Fathom Down bardzo fajny kandydat nie tylko na tanka, ale również na posiadacza Witch's Remain.
W ogóle bardzo lubię tego czempiona. No i od razu tutaj ostatni poziom goblinów dwójki na maksymalną liczbę gwiazdek można robić i tylko jest tutaj dodatkowe pole do poprawy w postaci nawet zdobycia nie tylko lepszego sprzętu, ale nawet podciągnięcia ich tutaj troszeczkę do góry. Powinni się wtedy tutaj rzeczywiście jeszcze lepiej sprawować. Więc z serii takich szybkich update'ów kolejne gobliny. Jak możecie, zostawcie łapkę i do następnego filmiku. Hej!